Na wydarzenia w telewizji Zabrze zaprasza Jacqueline Kufel.
Wtorek, 5 stycznia. Dzień dobry Państwu. Sprawdźmy, co dziś w programie. Geopark będzie nowym punktem na mapie Zabrza.
Zamieniamy glinianki na piękny geopark, na przestrzeń edukacyjną, na ścieżki spacerowe, rowerowe.
Jak zrealizować swoje postanowienia w nowym roku?
Każda okazja na zmianę nawyków żywieniowych i walka o zdrowie jest dobra.
Dawne wyrobisko gliny w Grzybowicach zostanie zrekultywowane dzięki pozyskanym przez miasto środkom unijnym. Przywrócony mieszkańcom teren będzie pełnił funkcję rekreacyjno-edukacyjną. W zabrzeńskim ratuszu podpisano umowę na realizację zadania pod nazwą Działania w zakresie terenów zanieczyszczonych i zdegradowanych na obszarze miasta Zabrze. Przedsięwzięcie obejmuje rekultywację terenu o powierzchni ponad 9 hektarów położonego w Zabrzu Grzybowicach.
Uporządkujemy przestrzeń, która jest dziś jeszcze zdegradowana. Tą przestrzeń już niedługo będziemy chcieli oddać mieszkańcom dzielnicy, mieszkańcom miasta, a też mieszkańcom regionu. Geopark, jak projekt nosi nazwę, myślę, że będzie bardzo interesującym miejscem w miejscu glinianek. Tak więc zamieniamy glinianki na piękny geopark, na przestrzeń edukacyjną, na ścieżki spacerowe, rowerowe.
Wartość projektu to ponad 7 milionów złotych, z czego aż około 85% zostanie pokryte ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
W ramach rekultywacji terenów zdegradowanych przystąpiliśmy do projektu Geoparku. W Grzybowicach, w rejonie ulicy Nalesie, znajdują się dawne wyrobiska po funkcjonującej tam jeszcze w poprzednim wieku cegielni. Były to tereny zanieczyszczone, częściowo zdegradowane i postanowiliśmy, że będziemy się starali te tereny przywrócić mieszkańcom, je zrekultywować. Udało się pozyskać środki na ten cel i przygotowaliśmy stosowny projekt.
Inwestycje w formule Zaprojektuj i wybuduj zrealizuje spółka Mostostal Zabrze.
Wykonamy tam ścieżkę edukacyjną z opisem pełnym. Wykonamy też ciągi takie pieszo-rowerowe, będą miejsca rekreacji, takie do grillowania, jakiś pomost, myślę, do wykorzystania dla wędkarzy. Górka saneczkowa, jeszcze z takich ciekawych rzeczy. To jest mniej więcej, to się mieści w tym programie funkcjonalno-użytkowym, który musimy spełnić.
Projekt podzielony jest na część północną i południową. W jego północnej części powstanie geopark, a w południowej infrastruktura przeznaczona na potrzeby rekreacyjne. Prace na tym terenie rozpoczną się już za kilka miesięcy. Przedsięwzięcie ma zostać zrealizowane do 2023 roku.
Schudnąć, rzucić palenie, nauczyć się języka obcego, ograniczyć słodycze czy dostać awans. To przykłady najpopularniejszych postanowień noworocznych. Mogą być one bodźcem do zmiany, jeśli są realnym planem, a nie tylko życzeniem.
Święta, święta i po świętach. Niedawno przywitaliśmy nowy rok. Mamy tendencję do wyznaczania sobie celów wraz ze zmianą kalendarza na nowy. A najczęściej nasze postanowienia noworoczne dotyczą zdrowia. Zrzucenia nadprogramowych kilogramów, biegania czy zapisania się na siłownię i zmiany diety. Po świątecznym leniuchowaniu i obfitym stole czas na mobilizację. Plany co roku są ambitne, ale z realizacją no już różnie bywa. Dlaczego? Co robić, aby postanowienia noworoczne faktycznie niosły pozytywne zmiany, a nie były tylko pustymi obietnicami?
Każda okazja na zmianę nawyków żywieniowych i walka o zdrowie jest dobra. Jeżeli komuś pomaga ustalenie nowego celu wraz z rozpoczęciem nowego roku, to ja jak najbardziej to popieram. Ale należy pamiętać, że zrzucenie zbędnych kilogramów nie zajmie Wam niestety tygodnia. Jest to długotrwały proces, który wymaga dużego wkładu własnego. Pamiętajcie, że to musi być Wasza decyzja, to Wy musicie być gotowi na podjęcie walki o swoją przyszłość. Nie możecie zostać do tego zmuszeni. Nie patrzcie na to, że Wasza koleżanka rozpoczęła odchudzanie i wypadałoby też rozpocząć, bo niestety, ale odchudzanie pod presją innych bardzo często kończy się szybkim falstartem. Zatem, aby wytrwać w walce, musicie zrozumieć, że żeby schudnąć, trzeba jeść. Nie możecie również obwiniać się za niepowodzenia w trakcie diety, tylko starać się ich nie powtarzać. Musicie dać sobie czas, zachować zdrowy rozsądek, wyeliminować głodówki, wprowadzić zbilansowaną dietę, która ma być różnorodna, prowadzić do sytości, lepszego samopoczucia oraz poprawy nawyków żywieniowych.
Jeśli dopiero zaczynamy naszą przygodę z odchudzaniem, ale nie wiemy od czego zacząć, warto skorzystać z usług dietetyka lub zdobyć wiedzę we własnym zakresie.
Jeżeli nie wiecie za bardzo, jak ugryźć temat zdrowego odżywiania, a nie jesteście na razie gotowi na podjęcie współpracy z dietetykiem, to zachęcam Was do skorzystania z opracowanej przez Instytut Żywności i Żywienia piramidy żywieniowej. Opisuje ona podstawowe zasady racjonalnego odżywiania oraz zdrowego stylu życia, która na początek na pewno wspomoże Wasze pierwsze kroki w odchudzaniu. Jeżeli chodzi o najczęstsze błędy popełniane przez osoby, które przechodzą na dietę, jest to nieregularne spożywanie posiłków, co zaburza pracę metabolizmu.
Jakie najczęściej błędy popełniamy przechodząc na dietę?
Jest to również zbyt mała podaż płynów wypijana w ciągu dnia. Zapominamy, że woda odgrywa kluczową rolę w organizmie, zmniejsza uczucie głodu, ułatwia trawienie, czy też przyspiesza redukcję tkanki tłuszczowej. Bardzo często jemy w biegu. Idąc na zakupy, nie czytamy etykiet, ulegamy wpływom producentów, wybieramy produkty, które na swoim opakowaniu mają dopiskę fit bądź też slim. Nasza wyobraźnia zaczyna działać, jeżeli widzi taką dopiskę, od razu produkt trafia do koszyka, bo myślimy, że to jest to produkt pełnowartościowy, A niestety w większości przypadków jest on nafaszerowany dodatkami do żywności oraz posiada bardzo dużą ilość cukru, która nie wspomaga naszego odchudzania. Ostatnim dosyć często popełnianym błędem jest to stosowanie zbyt intensywnych treningów.
Jeśli naszym postanowieniem na ten rok jest poprawa naszego stylu życia, to nie możemy zapomnieć o odpowiedniej ilości ruchu. Pandemia na pewno pokrzyżowała plany wielu osobom, które od 1 stycznia planowały ubrać adidasy i zapisać się na siłownię. Ale uprawiać sport możemy przecież wszędzie. Wystarczą chęci, silna wola i systematyka.
Mówimy, że każdy czas, by zawalczyć o siebie, jest dobrym czasem, ale ja się z tym nie do końca zgadzam. Z moich wieloletnich obserwacji wynika, że osoby, które chcą poprawić sylwetkę i zaczynają właśnie od postanowienia noworocznego, szybko się poddają. Musimy uświadomić sobie, że nadmierny przyrost tkanki tłuszczowej gromadzony latami tak szybko nie zniknie, więc należy uzbroić się w cierpliwość, upór i systematyczność. Zaplanujmy razem z naszym trenerem kaloryczność posiłków tak, by powstały deficyt zmusił organizm do wykorzystania rezerw oraz zadbajmy o ruch i ćwiczenia odpowiednie do naszego stanu zdrowia i codziennego trybu życia.
Ćwiczenia wcale nie muszą być nudne, szczególnie jeśli zaangażujemy w nie całą rodzinę.
Bardzo popularną wymówką w większości kobiet jest magiczne nie mam czasu. Dzieci, mąż, zakupy, sprzątanie. No dobrze, ale gdzie w tym wszystkim jest czas dla siebie? Otóż jest. Do wspólnego treningu możemy przecież zaprosić nasze pociechy, które jeśli odpowiednio zachęcimy, przyłączą się. Sądzę, że mąż też będzie się chciał wykazać. Jeśli natomiast nie mamy pomysłu na rodzinny trening, to z pomocą przyjdzie nam internet, bo tam właśnie znajdziemy sporo filmów instruktażowych. Ćwicząc z partnerem lub dzieckiem możemy nieźle się bawić, a przy okazji poprawić kondycję i spalić zbędne kilogramy. Pamiętajmy, że ruch jest sprzymierzeńcem, a zdrowie mamy tylko jedno. Potraktujmy nasze ciało jak dom, o który trzeba zadbać, by służył nam latami.
Aby składane sobie obietnice zostały zrealizowane, musimy być realistyczni. Nie zakładajmy od razu, że po 2 tygodniach diety osiągniemy swoją wymarzoną wagę, a słodycze i niezdrowe jedzenie już nigdy nie będzie nas kusić. Kluczem do sukcesu jest pozytywne podejście do sprawy, do swoich celów i niezrażanie, kiedy powinie nam się noga. Życzę Państwu dużo wytrwałości i żeby te postanowienia noworoczne nie były takie jak w zeszłym roku.
Rozpoczęły się ferie zimowe, jednak panująca sytuacja determinuje ofertę zajęć, jaką można zaproponować w tym czasie najmłodszym. Większość zajęć, z których będą mogli skorzystać, odbywać się będzie online. Tego typu ofertę przygotował m.in. Miejski Ośrodek Kultury w Zabrzu oraz dzielnicowe ośrodki kultury w Biskupicach, Kończycach, Pawłowie czy Grzybowicach. Więcej informacji na stronie internetowej mok.art.pl. I tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie programu. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.